Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co tak naprawdę znaczy być sam? Nie mówię o tej karykaturalnej samotności z melancholijnych filmów, z deszczem za oknem i smutną muzyką w tle. Mam na myśli tę samotność, która sączy się po zakamarkach duszy, nawet gdy pokój pogrążony jest w ciszy. Tę, która bardziej przypomina radykalny wybór niż niechcianą karę.
A teraz powiedz mi, a co jeśli brak kogoś w twoim życiu nie jest oznaką porażki, ale brutalnym aktem jasności umysłu? A jeśli ceną wolności jest właśnie ta pustka? A jeśli bycie niezrozumianym jest najczystszym dowodem na to, że idziesz właściwą drogą? Kto nie znosi własnego towarzystwa, nie powinien narzucać go innym. Friedrich Nietzsche. Weź głęboki oddech. To, co zaraz usłyszysz, nie będzie wygodne. I nie powinno być. Żyjemy w czasach, w których więzi kolekcjonuje się jak trofea, obserwujących, lajki, liczby, selfie z kolacji, na których nikt nikomu nie patrzy w oczy. Świat jest pełen ludzi otoczonych innymi, a jednak całkowicie pustych w środku. A tymczasem ty, ty, z tymi długimi nocami w ciszy, ty, który wybierasz samotność tak, jak ktoś odrzuca truciznę podaną w kryształowym kieliszku. Nazywają cię zimnym, zdystansowanym, trudnym, sigma. Ale co jeśli właśnie ten wybór sprawia, że jesteś kompletny? Może tylko może. Nie masz nikogo, bo nie zgadzasz się być kimkolwiek. Ten film to głębokie zanurzenie, niepowierzchowne jak motywacyjna rada, ale gęste jak dno studni, do której schodzą tylko odważni. Razem odkryjemy niewidzialne, psychologiczne i filozoficzne powody, dla których mężczyźni typu Sigma nie mają nikogo. I dlaczego ta nieobecność jest w rzeczywistości jednym z najszlachetniejszych znaków emocjonalnej integralności. Przygotuj się. Nie po to, by się zmienić, ale by zrozumieć. Nie po to, by się bronić, ale by się odsłonić. To rozmowa między tymi, którzy zmęczyli się ukrywaniem, a tymi, którzy zmęczyli się udawaniem, że czują coś, czego nie czują. Witaj w północy duszy. Tutaj porozmawiamy o tobie. Bez masek, bez strachu, bez publiczności. Tylko ty i ten wewnętrzny echo, które może wreszcie znajdzie słowa. Istnieje taki rodzaj ciszy, który nie rodzi się z braku dźwięku, lecz z odmowy. Odmowy uczestnictwa, uśmiechania się bez powodu, mówienia wszystko w porządku, gdy w środku wszystko się rozpada. To właśnie w tej ciszy żyje mężczyzna Sigma, nie jako ten, który został odrzucony, lecz jako ten, który sam odszedł, dobrowolnie, nieodwołalnie. A świat ze swoją histeryczną powierzchownością nie wybacza tym, którzy się wycofują. Zauważyłeś to? Większość ludzi jest tak rozpaczliwie spragniona więzi, że woli tonąć w pustych interakcjach niż zmierzyć się z przerażeniem samotności. Chodzą na imprezy, których nienawidzą, śmieją się z żartów, które nie mają sensu, przyjmują zaproszenia od ludzi, którymi w głębi duszy gardzą. Wszystko w imię sztucznego poczucia przynależności, które znieczula bolesną prawdę. Nikt się tak naprawdę nie spotyka. Wszyscy po prostu unikają siebie razem. Ale ty nie.
Ty patrzysz i widzisz, słyszysz to, co nie zostało wypowiedziane. I co najważniejsze, wybierasz, by nie uczestniczyć w tej farsie. Trzeba mieć w sobie chaos, aby móc urodzić tańczącą gwiazdę. Nietzsche znów, niczym duch, który cię rozumie. Zauważyłeś, jak inaczej na ciebie patrzą? Z podejrzliwością, jakby coś było z tobą nie tak, bo nie potrzebujesz nikogo. Myślą, że twoja cisza to słabość, że twój spokój to arogancja, a twoja selektywność to chłód. Ale czego nie widzą i może nigdy nie zobaczą, to że byłeś już w piekle bezużytecznych relacji i wróciłeś. Wróciłeś z bliznami, z gorzkimi wspomnieniami rozmów, które donikąd nie prowadziły, chłodnych uścisków, lojalności kupionej wygodą. Pamiętasz? Tego grilla, gdzie wszyscy głośno się śmiali, ale w żadnych oczach nie było prawdziwego blasku? Albo tę rozmowę w grupie, w której próbowałeś powiedzieć coś prawdziwego i zostałeś przerwany głupim żartem? Te doświadczenia cię ukształtowały. Nauczyły cię, że bycie otoczonym przez ludzi to często najbardziej zakamuflowana forma samotności. Więc podjąłeś decyzję. Dziś twój telefon milczy, twój weekend jest cichy, nikt cię nie zaprasza. Nie dlatego, że o tobie zapomnieli, lecz dlatego, że przestałeś przyjmować zaproszenia tam, gdzie nie możesz być sobą w pełni. Mówią o tobie samotnik, ale ty wiesz, jesteś po prostu chroniony. Rozumiesz wartość swojej energii, swojej obecności, swojego czasu, a to w świecie żyjącym nadmiarem jest nie do przyjęcia. Oni chcą, żebyś się rozdawał, nawet bez ochoty, nawet bez wzajemności. Nie rozumieją, że wolisz pustkę niż emocjonalną nieuczciwość. Wiesz dlaczego? Bo nie boisz się lustra. Nauczyłeś się znosić własne towarzystwo, a to jest supermoc, którą niewielu potrafi udźwignąć. Świat kręci się wokół ucieczki, a ty jesteś przeszkodą. Jesteś żywym przypomnieniem, że można być pełnym, bez widowni. I to ich przeraża. Bo jeśli tobie dobrze samemu, po co cała ta gra? Samotność w twoim przypadku to nie brak, to czysta obecność, to święta przestrzeń, do której nie dociera hałas świata. I w tej przestrzeni słyszysz coś, co inni dawno już uciszyli, swoją własną prawdę. Dlatego zanim zapytasz, dlaczego nie mam nikogo, zapytaj, czy naprawdę potrzebuję? A może w głębi duszy ta nieobecność jest ostatnią formą oporu wobec świata, który uparcie chce nas uczynić jednakowymi? Nie zostałeś odrzucony, to ty się oddaliłeś, a to oddalenie jest twoją koroną. A teraz powiedz mi, czy kiedykolwiek poczułeś się zablokowany, mimo że próbujesz się zmieniać? Czy zdarzyło ci się, że mimo czytania książek, oglądania wideo i wysiłku, coś niewidzialnego ciągnie cię z powrotem do tych samych wzorców? To nie przypadek i ma to logiczne wyjaśnienie. Badacze i uczeni niedawno odnowili model przemiany mentalnej stosowany od wieków przez filozofów, strategów i myślicieli, którzy zmieniali bieg historii.
Cichy, ale niezwykle skuteczny, łączący naukę, psychologię i starożytną mądrość. I do dziś znany tylko nielicznym. Osoby, które go stosowały, opisują wewnętrzny punkt zwrotny, klarowność, dyscyplinę, silniejszą tożsamość, jakby po raz pierwszy naprawdę przejęli kontrolę nad własnym umysłem. Przygotowaliśmy pełne wideo, które wyjaśnia to wszystko na naszej stronie. Jeśli chcesz obejrzeć je teraz, zeskanuj kod Q R wyświetlany na ekranie lub kliknij link w opisie albo w przypiętym pierwszym komentarzu poniżej. Czy jest coś bardziej samotnego niż bycie otoczonym ludźmi i mimo to czuć, że nikogo tam naprawdę nie ma? Już to przeżyłeś. Siedzisz przy stole, słyszysz głosy, śmiechy, opowieści, ale dostrzegasz, że wszystko to jest tylko przedstawienie. Teatr bez reżysera, taniec bez muzyki. To właśnie w tych momentach mężczyzna typu Sigma się wycofuje. Nie fizycznie, lecz duchowo. Odłącza się od iluzji. I wtedy wszystko zaczyna nabierać sensu. Większość ludzi się nie przedstawia, oni się sprzedają. Noszą wyuczone uśmiechy, powtarzają cudze opinie, rzucają efektowne frazy, odgrywają role napisane przez innych, odnoszącego sukcesy, luzaka, uduchowionego, oburzonego, ale Sigma, on widzi za makijażem. A to spojrzenie przenika. Zauważyłeś to? Wchodzisz do pomieszczenia i czujesz atmosferę. Wychwytujesz podtekst rozmowy, drobne kłamstwa, gesty, które nie pasują do wypowiadanych słów. Podczas gdy inni skupiają się na tym, co jest mówione, ty dostrzegasz to, co jest ukrywane. To twój dar, ale też twoje przekleństwo. Bo kiedy już zobaczysz, nie da się tego odzobaczyć. Nie dajesz się nabrać na wyreżyserowany urok, nie ulegasz pięknym słowom, jeśli oczy tej osoby nie mówią tego samego. Czujesz, kiedy ktoś mówi z duszy, a kiedy z gotowego scenariusza. A prawie zawsze to tylko scenariusz. Być sobą w świecie, który nieustannie próbuje uczynić z ciebie kogoś innego, to największe osiągnięcie. Ralph Waldo Emerson. Problem w tym, że widząc zbyt wiele, zaczynasz tracić zbyt wiele. Tracisz zachwyt nad ludźmi, tracisz chęć do rozmów towarzyskich, tracisz nawet cierpliwość, bo wszystko zaczyna się wydawać fałszywe, nudne, przewidywalne. I w tej utracie powoli się oddalasz. Nie z wyższości, lecz z potrzeby integralności. Nie jesteś aspołeczny, jesteś antysztuczny. To cię izoluje, ale też cię chroni. Pamiętasz tę rozmowę, w której ktoś z pasją mówił o autentyczności, mając filtr na twarzy i desperacki lęk przed odrzuceniem? Pamiętasz tę grupę, w której wszyscy wypowiadali się o polityce, sztuce czy duchowości, jakby czytali ten sam skrypt, a ty milczący nie z braku pomysłów, lecz z nadmiaru trzeźwości?
Oni nazywają to chłodem, ale to tylko twój granic, który w końcu został uszanowany. Nie potrafisz udawać i co ważniejsze, nie akceptujesz już bycia widzem cudzego udawania. Sigma nie znosi symulacji. Widzi wysiłek stojący za wizerunkiem, niepokój ukryty w pewnym tonie głosu, tęsknotę przebrana za niezależność. I wszystko to go odpycha. Ale jest coś więcej. Prawda, która pali. Nie chcesz kogoś, kto cię olśni. Chcesz kogoś, kto się odsłoni. Podczas gdy świat bije brawo tym, którzy potrafią grać, ty pragniesz tych, którzy potrafią po prostu być. A to rzadkość. Wolisz pustkę od udawanej obecności. Wolisz ciszę od fałszywego komplementu. Wolisz samotność od towarzystwa kogoś, kto nieustannie gra jakąś rolę. Większość ludzi żyje jak witryny sklepowe, pokazując, ukrywając, pragnąc aprobaty. Ty żyjesz jak jaskinia, ciemna, głęboka, odbijająca echem prawdy, które przerażają tych, którzy nigdy tam nie zeszli. Dlatego czujesz się samotny, nawet wśród wielu, bo niewielu ma odwagę zdjąć maskę, a jeszcze mniej, by spojrzeć w twoją, ale ta samotność to nie tragedia, to przerwa między farsą a prawdziwym spotkaniem. Czekaj dalej, patrz dalej, odrzucaj dalej płytkość świata, bo prędzej czy później ktoś, być może inny Sigma, również cię dostrzeże. A kiedy to się stanie, nie będzie to głośne. Będzie to jak szept, który odbije się echem w duszy, mówiąc: widzę cię. Naprawdę. Czy kiedykolwiek próbowałeś wyjaśnić, dlaczego po prostu nie potrafisz zaakceptować czegoś, co nie jest prawdziwe? Czy próbowałeś ubrać w słowa to uczucie, że wszystko, co ci oferują, brzmi jak emocjonalne ochłapy, nawet jeśli talerz wydaje się pełny? Właśnie tak. Tu nie chodzi o arogancję, ani o urażoną dumę. Chodzi o coś głębszego. Coś, co odmawia bycia sprzedanym za bezcen. To się nazywa standard, a twój wykracza poza normę. Ale świat nie jest stworzony dla tych, którzy żądają istoty rzeczy. Świat jest dla tych, którzy się dostosowują, dla tych, którzy zadowalają się, jakoś to będzie, dla tych, którzy tolerują przeciętność, dla tych, którzy mówią, przynajmniej nie jestem sam. Ty tak nie potrafisz i nigdy nie potrafiłeś. Od najmłodszych lat z niepokojem obserwowałeś ludzkie zachowania. Ludzi zadowalających się relacjami pełnymi dziur, przyjaźniami opartymi na wygodzie, miłościami opakowanymi w niepokój i współzależność. Ty pragnąłeś czegoś żywego, czegoś, czego nie trzeba tłumaczyć, czegoś, czego nie trzeba wymuszać. Pragnąłeś głębi, wzajemności, prawdy. Ale wtedy przyszło uświadomienie. W dzisiejszych czasach domaganie się autentyczności to niemal akt rewolucji, bo tym, czego jest najwięcej, są relacje na pokaz, piękne na zewnątrz, puste w środku. Zacząłeś dostrzegać szczegóły. Jak bardzo ludzie siebie nie słuchają, jak mylą intensywność z przywiązaniem, obecność z posiadaniem, czułość z desperacją.
I stopniowo twoje kryteria zostały zaostrzone przez rozczarowanie. To nie była nagła decyzja, to był proces. Dawałeś szansę, wierzyłeś w potencjał, ignorowałeś ostrzeżenia, ale w końcu miałeś dość. Zrozumiałeś, że za każdym razem, gdy obniżałeś swoje standardy, żeby dopasować się do kogoś, jakaś część ciebie umierała. I postanowiłeś przestać umierać dla innych. Teraz twój standard nie dotyczy urody, statusu czy samej inteligencji. Chodzi o spójność, o integralność, o kogoś, kto nie tylko mówi, ale po prostu jest. I wiesz, co to spowodowało? Pustynię. Bo kiedy zaczynasz domagać się autentyczności, dziewięćdziesiąt osiem procent ludzi znika. Usuń tych, którzy nie szanują twojego umysłu, a twój dom opustoszeje. Ale po raz pierwszy stanie się miejscem, w którym da się żyć. Autor nieznany, ale jakby mówił prosto z twojej duszy. Tu właśnie rodzi się ból samotnika typu Sigma. Bycie wymagającym w świecie powierzchownych ludzi to jak próba zaczerpnięcia głębokiego oddechu pod wodą. Ludzie tego nie rozumieją. Mówią, że jesteś zbyt wybredny, że czekasz na kogoś, kto nie istnieje, ale oni nie wiedzą, że ty już widziałeś tę osobę, choćby tylko w książce, albo we śnie, albo przez dwie minuty w kolejce po kawę. Wiesz, że istnieje. I dlatego nie zaakceptujesz mniej, ale ta droga ma swoją cenę – izolację. Tak, znowu spędzasz samotny weekend. Odrzucasz zaproszenia, bo wiesz, co cię tam czeka. Płytkie rozmowy, puste spojrzenia. Ludzie próbujący uczynić cię bardziej przystępnym. Wiesz, że za każdym razem, gdy próbowałeś się rozcieńczyć, by zostać zaakceptowanym, traciłeś siebie. Więc teraz czekasz. Nie na kogoś idealnego, ale na kogoś całego. Kogoś, kto nie ucieknie przed twoją głębią. Kogoś, kogo nie przerazi twoje milczenie. Kogoś, kto nie będzie próbował cię naprawić. Taka osoba jest rzadka, ale ty też jesteś rzadki. I właśnie dlatego jeszcze się nie spotkaliście. Bo gdy dwoje całych się rozpoznaje, nie ma pośpiechu, jest spokój. Do tego czasu samotność pozostaje twoim świętym terytorium. Czasem boli, ale boli mniej niż udawanie. I pamiętaj, nie jesteś sam dlatego, że masz wysokie standardy. Jesteś sam, bo jeszcze nie spotkałeś kogoś, kto też odmawia, by się umniejszyć. A to, mój drogi, no to rzadki rodzaj odwagi. Czy zdarzyło ci się być w towarzystwie ludzi, gdzie wszyscy się uśmiechają, ale nikt nie jest naprawdę szczęśliwy? Gdzie rozmowy przypominają zaplanowany taniec? Te same kroki, te same fałszywe komplementy, te same lęki przebrane za opinie. Właśnie tak. Nie zwariowałeś, jesteś po prostu świadomy i to właśnie dlatego czujesz się tak bardzo nie na miejscu. Wspólnota dla mężczyzny typu Sigma nigdy nie była kwestią fizycznej obecności. To sprawa psychiczna, energetyczna. Chodzi o to, by być z kimś i czuć, że możesz istnieć w pełni.
Ale świat nie działa w ten sposób. On działa jak plansza do gry, z niewypowiedzianymi zasadami, z góry ustalonymi rolami i subtelnymi karami dla tych, którzy ośmielą się wyjść poza schemat. Masz się uśmiechać nawet gdy nie masz na to ochoty, masz się zgadzać nawet gdy nie wierzysz, masz się dopasować nawet jeśli rozrywa to twoją duszę, ale ty, ty zacząłeś wszystko kwestionować i w ten sposób zniszczyłeś grę. W świecie, w którym wszyscy noszą maski, bycie autentycznym to akt rewolucji. George Orwell. Zrozumiałeś, że większość interakcji społecznych to tylko wyrafinowana forma wzajemnej manipulacji. Ludzie mówią to, co myślą, że chcesz usłyszeć i oczekują, że odpowiesz tym samym. To taniec uprzejmości i wygody, źle wyreżyserowany spektakl. I wtedy przestałeś tańczyć. Pamiętasz te kolacje, gdzie wszyscy rozmawiali entuzjastycznie o błahostkach? Spróbowałeś wnieść coś głębszego, zadać egzystencjalne pytanie. Atmosfera oziębła. Ktoś zmienił temat. Inni zaśmiali się nerwowo. I wtedy zrozumiałeś. Oni nie są tu, by myśleć. Są tu, by podtrzymać iluzję. Iluzję, że się lubią. Iluzję, że się rozumieją. Iluzję, że do siebie należą. Ale ty nie należysz. I w końcu przestało to być problemem. Stało się znakiem. Bo Sigma nie chce być częścią grupy tylko ze strachu przed samotnością. Woli wygnanie od wyobcowania i właśnie dlatego budzisz niepokój. Twoja sama obecność w przestrzeni społecznej jest zagrożeniem. Nie grasz w tę grę. A to wprawia graczy w panikę, bo jeśli potrafisz przetrwać i rozwijać się bez udziału w teatrze, to może całe to przedstawienie nigdy nie było potrzebne. Nazywają cię wycofanym, wyniosłym, dziwnym, ale w głębi duszy zazdroszczą ci, bo przypominasz im, co utracili – autentyczność. Nie jesteś tam, by rywalizować. Nie chcesz być zabawniejszy, popularniejszy, bardziej lubiany. Chcesz po prostu być, a to już za dużo dla nich. Kiedy mówisz, co naprawdę myślisz, atmosfera robi się niezręczna. Kiedy nie śmiejesz się z nieśmiesznego żartu, stajesz się dziwakiem. Kiedy nie bierzesz udziału w walce o uwagę, stajesz się niewidzialny. Ale oto prawda. Nie chcesz być dostrzegany przez tych, którzy widzą tylko powierzchnię. Nie chcesz uczestniczyć w grze, której nagrodą jest aprobata pustych ludzi. Z czasem zacząłeś się wycofywać, przestałeś wymuszać spotkania, przestałeś się tłumaczyć, przestałeś próbować się dopasować i w ten sposób odzyskałeś coś, czego prawie nikt już nie ma, swoją integralność. Możesz iść sam, ale idziesz w całości. Podczas gdy wielu otacza się ludźmi, ale są wewnętrznie rozbici. Nie grasz już w społeczną grę, budujesz własny świat. Świat, w którym rozmowa jest prawdziwa, cisza jest szanowana, a obecność wystarczająca. I tak, ten świat jest cichszy, bardziej samotny, bardziej surowy, ale też bardziej prawdziwy. I ostatecznie mężczyzna Sigma wie, lepiej być autentycznym na pustyni niż kolejnym zamaskowanym na balu przebierańców.
Istnieje pewien rodzaj obecności, który ucisza całe otoczenie, nie z arogancji ani z potrzeby popisu, lecz z powodu niewidzialnej gęstości kogoś, kto nosi w sobie cały wszechświat. To obecność, która nie musi podnosić głosu, po prostu jest, a sama jej obecność już stanowi zagrożenie. To jesteś ty. I być może nikt nigdy nie powiedział ci tego wprost, ale twoja głębia przeszkadza. Nie dlatego, że ją narzucasz, lecz dlatego, że obnaża pustkę innych. Większość ludzi żyje na powierzchni własnej egzystencji. Reagują, powtarzają, przetrwają. Spędzają życie unikając własnego umysłu, jakby był ciemnym pokojem, w którym mieszka coś przerażającego. Ale ty wszedłeś do tego pokoju, zapaliłeś światło, spojrzałeś potworowi w oczy i postanowiłeś zostać. To cię zmieniło. Zacząłeś patrzeć na świat w sposób, którego niewielu potrafi znieść. Podczas gdy inni komentują, co się wydarzyło, ty chcesz wiedzieć, dlaczego się wydarzyło. Podczas gdy rozmawiają o ludziach, ty analizujesz wzorce. Gdy temat to teraźniejszość, ty myślisz o tym, co było przed i co nadejdzie, o tym, co niewidzialne i nieuniknione. Jesteś tym, który ucisza rozmowy jednym pytaniem. Tym, który wśród śmiechów i rozproszeń rzuca spojrzenie mówiące: jest tu coś, czego nikt nie chce zobaczyć. I dlatego cię unikają, bo bycie blisko ciebie to bycie wezwanym do obecności. To konfrontacja z własnym brakiem głębi. To zrozumienie, że to, co uważali za myślenie, było tylko hałasem w głowie. Ten, kto patrzy na zewnątrz, śni. Ten, kto patrzy do wewnątrz, budzi się. Budzi się. Carl Gustav Jung. Ty się obudziłeś, a teraz jesteś otoczony przez lunatyków, którzy udają, że nie śpią. Ta głębia, ta świadomość, one wymagają odwagi. Odwagi, by nie przynależeć, odwagi, by wszystko kwestionować, odwagi, by zostać samemu. Nie pragniesz letnich relacji, płytkich rozmów, uprzejmego współistnienia. Chcesz emocjonalnej intensywności i psychicznej stabilności. Chcesz kogoś, kto cię przeczyta, nie streszczając cię. Kogoś, kto nie przestraszy się twojego wewnętrznego chaosu, bo odwiedził już własny. Ale brutalna prawda jest taka, prawie nikt tam nie dotarł, prawie nikt nie zdołał wytrzymać własnej ciszy i dlatego prawie nikt nie potrafi wytrzymać ciebie. Jesteś lustrem, które odbija to, co inni całe życie próbują ukryć, a to, co ukrywa się zbyt długo, staje się nieznośne w świetle. Dlatego, gdy zbliżają się do ciebie, wielu się wycofuje, nie dlatego, że zrobiłeś coś złego, ale dlatego, że bez słów zapraszasz ich do zejścia o jeden poziom głębiej w sobie samych. A to przeraża. Oni wolą to, co płytkie. Chcą znać twój znak zodiaku, ulubiony kolor, ulubione danie. Ty chcesz wiedzieć, co ich zniszczyło i odbudowało. Chcesz wiedzieć, jaka myśl sprawia, że płaczą w środku nocy. Chcesz wiedzieć, czego unikają, co ich napędza, co wypierają w sobie.
Chcesz istoty, ale niemal wszyscy żyją w fasadzie, więc się izolujesz, nie z pychy, ale z emocjonalnej higieny. Twój umysł, głęboki i cichy, nie znosi hałasu pustych rozproszeń. Wybrałeś zbudowanie wewnętrznej świątyni, podczas gdy świat goni za głośnymi imprezami. I tak, są chwile, kiedy samotność boli, ale nie jest karą, jest konsekwencją. Jesteś panem siebie. A to we współczesnym świecie jest rewolucyjne. Podczas gdy wielu się nagina, by być zaakceptowanym, ty odmawiasz deformacji. Podczas gdy większość żyje, by zapełniać ciszę, ty żyjesz, by zamieszkać w prawdzie. A ta prawda, mój przyjacielu, ona ma swoją cenę, ale daje też dar, wolność. Nie potrzebujesz już nikogo, by czuć się pełnym. Ja, co ironiczne, to właśnie ten stan pełni pewnego dnia przyciągnie odpowiednie towarzystwo. Takie, które nie przychodzi, by cię wypełnić, ale by razem z tobą przelewać się ponad brzeg. Więc dlaczego mężczyźni Sigma nie mają nikogo w swoim życiu? Nie dlatego, że są zimni, nie dlatego, że są egoistami i zdecydowanie nie dlatego, że coś jest z nimi nie tak. Nie mają nikogo, bo odmawiają życia u boku byle kogo. Bo w głębi duszy zrozumieli coś, czego większość ludzi nie chce dostrzec. Złe towarzystwo może być o wiele bardziej samotne niż cisza. Dotarłeś aż tutaj, a skoro tak, to znaczy, że w jakiś sposób ta opowieść wyszeptała coś, co już od dawna mieszkało w tobie. Może nie tymi słowami, może jeszcze bez wyraźnej formy, ale coś, co bolało po cichu i co teraz w końcu zaczyna oddychać. Brak ludzi w twoim życiu nie jest porażką, to filtr. To konsekwencja ducha, który odmawia czołgania się, by zasłużyć na miłość. To dusza, która woli poczekać na coś wyjątkowego, niż utonąć w przeciętności. I to, choć boli, jest piękne. Teraz chcę ci coś opowiedzieć. Lata temu też zadawałem sobie pytanie, dlaczego jestem sam? To była sobota wieczorem. Wszyscy zdawali się przeżywać swoje małe społeczne euforie. Grille, bary, śmieszne filmiki w grupie. A ja siedziałem na podłodze w salonie, słuchałem Arvo Pärta przyciszonym głosem i czytałem Ciorana. Nic mi nie brakowało, a jednak coś bolało. To był ciężar braku kogoś, z kim mógłbym podzielić się tym, co prawdziwe. Wtedy zrozumiałem, nie byłem samotny, byłem czysty. Czysty od masek, od rozpraszaczy, od pustych głosów. I w tej brutalnej ciszy odnalazłem siebie. Ach, i nie zapomnij kliknąć w link w opisie lub w pierwszy przypięty komentarz, aby obejrzeć pełne wideo o procesie przeprogramowania umysłu, który pomaga zwykłym ludziom odzyskać jasność, koncentrację i kontrolę emocjonalną w oparciu o naukę, filozofię i praktyki, które naprawdę działają na co dzień. Dlatego jeśli ty również przechodzisz przez tę pustynię, mówię ci, idź dalej, nie cofaj się, bo ta pustka, którą teraz czujesz, to, To dokładnie ta przestrzeń, w której pewnego dnia może narodzić się coś autentycznego. A kiedy się narodzi, będziesz gotów, by to przyjąć w pełni. Dziękuję, że przeszedłeś tę drogę razem ze mną. Ten film nie został stworzony dla wszystkich, został stworzony dla nielicznych, dla wyjątkowych, dla tych, którzy odważają się myśleć, gdy wszyscy wokół krzyczą. Dla tych, którzy odrzucają tłum, by ocalić samych siebie. Jeśli dotarłeś aż tutaj i poczułeś, że ten film przemówił w twoim imieniu, napisz w komentarzu: wybieram prawdę, nawet jeśli będzie mnie to kosztować samotność. Chcę wiedzieć, kto idzie tą drogą razem ze mną. Jeśli to poruszyło coś głęboko w tobie, zostaw lajka. Nie dla algorytmu, ale dlatego, że pokazuje mi to, że warto dalej mówić te zapomniane prawdy. A jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, już wiesz, czuj się swobodnie, by to zignorować, ale wiedz, kolejne filmy w tym stylu są już w drodze i być może niektóre z nich powiedzą ci rzeczy, o których jeszcze nie odważyłeś się pomyśleć. Te filmy, które właśnie pojawiły się na ekranie, wybierz mądrze. Jeden z nich może jeszcze głębiej zanurzyć cię w tym wewnętrznym świecie, którego istnienie zawsze podejrzewałeś, a drugi może nie pozwoli ci dziś zasnąć, ale sprawi, że jutro obudzisz się inny. Do następnej bezsennej nocy. Strzeż swojej samotności. Ona nie jest więzieniem, ona jest tronem.